Prawda o związku Lesar i Zillmann wreszcie wyszła. Potwierdziły przed kamerą. Od tygodni widzowie Tańca z Gwiazdami zastanawiali się, jaka naprawdę jest relacja Katarzyny Zillmann i jej tanecznej partnerki, Janji Lesar. Teraz obie przerwały milczenie. Katarzyna Zillmann zatańczy w Task z własną mamą. Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami przyciąga coraz większą uwagę widzów. Program, który od lat bawi i wzrusza Polaków, ponownie stał się jednym z najchętniej oglądanych show w kraju. Produkcja zaskakuje pomysłowością, a najnowszy odcinek, utrzymany w rodzinnym klimacie, zapowiada się wyjątkowo emocjonalnie. Na parkiecie pojawią się gwiazdy w towarzystwie swoich bliskich, między innymi Marcin Rogacewicz z mamą, Maja Bohosiewicz z ośmioletnią córką Leonią czy Tomasz Karolak z nastoletnią córką Leną. Wystąpi też Mikołaj Bagiński, który zatańczy ze swoją siostrą Matyldą, mającą zespół Downa. Wśród uczestników szczególne emocje wzbudza Katarzyna Zillmann, wioślarka i medalistka olimpijska, która od początku programu imponuje determinacją i szczerością. Tym razem do tańca zaprosiła swoją mamę. Katarzyna Zillmann opowiedziała o swojej kobiecości. W ostatnim wywiadzie dla Świata Gwiazd Zillmann i Lesar zdecydowały się szczerze opowiedzieć o kulisach współpracy, emocjach i tym, jak taniec zmienił ich obie. Katarzyna przyznała, że udział w programie był dla niej czymś zupełnie nowym. Padło też pytanie o kobiecość, temat, który od początku udziału Zillmann w show budził spore dyskusje. Wiadomo, możemy się wpisywać w jakiś stereotyp, że jestem większa, bardziej zbudowana, ale absolutnie, tutaj nie dzielimy tych ról, że ja chcę być mężczyzną. Jakbym miała skoczyć na Janię? Miejcie litość. Ja też czasami robię takie obroty typowe dla osób, które są prowadzone, nie? Często to Jania mnie prowadzi. Generalnie wydaje mi się, że nie ma w tym programie tak, że gwiazdy prowadzą zawodowych tancerzy. Jej słowa spotkały się z ogromnym uznaniem internautów. Katarzyna Zillmann wprost o relacji z Janją Lesar. Nie zabrakło również pytania o relacje między obiema uczestniczkami. Obie przyznają, jak niesamowitym doświadczeniem jest dla nich ta współpraca.
To jest bardzo inspirujące i ciekawe. W sumie nauczyłam się dużo nowych rzeczy, spostrzegłam w sobie różne rzeczy i w ogóle, jestem jakaś silniejsza. Podoba mi się to, powiedziała Jania. Na pytanie, czy będą utrzymywać kontakt po zakończeniu programu, Zillmann przyznała, że jeszcze się nad tym nie zastanawiały. Nie myślałyśmy jeszcze o tym. Jesteśmy tak sfokusowane na programie, że w ogóle nie wiem, co to będzie po programie, jakoś tak, ahoj, przygodo. Jednak Lesar postawiła sprawę dość jasno. Ale pewnie tak. Ich szczere słowa poruszyły fanów programu. W sieci nie brakuje komentarzy pełnych wzruszenia i podziwu dla pary.